Zasłużył.
Młode mieczyki i gupiki. Właśnie troszeczkę ogarniam kotnik, bo mam teraz blisko okna postawiony i mi się robią glony. Ale wymienimy wodę, przecież nie wstawię pompki w taki kotniczek, zobaczcie. W porównaniu do ręki. Taki kotniczek, to trzy litry. Pompka by kurde wystawała, jedna trzecia chyba pompki by wyszła. Tak to tak.
Ja mam skarbie, bardzo tańczysz ładnie.
Jeden zwierz, drugi zwierz. Frycek, uśmiech. Będziesz w telewizji. Tak.
Dobrze?
Max. Uśmiech. Też będziesz w telewizji.
Może mnie też, no zaraz mi się zainteresować.
<laughs> I moje rybencje. O, ślimak.
Worka nie ma.
Żartowałem, to nie ślimak, mandarynka.
A no tak, bo nie komentuję.
O, wywaliły mi termometr.
Dam sobie radę jak zwykle.
Tu mam tak, oświetlonko takie. Pompencja jedna, pompencja druga.
Ja znalazłem.
A tu zamontowałem, pokażę wam, zmiana nadeszła.
Nie wiem, nie wiem.
Takie coś mam w muszli zamontowałem.
Nawet nie wiem, co w tym domu jest, no nie? O, co mam do samochodu?
Napełnia się i nagle wywala.
Uhu.
Mogę ją zawsze podkręcić jeszcze.
Bo do samochodu mam.
Będzie wywalała cały czas. O, uśmiech. No uśmiechnij się. Chociaż troszkę. O, ta żółta molinezyjka.
Ciebie pojebało? Chcesz, żeby się ryby uśmiechały?
To jest z mojej hodowli właśnie. No i gupiczka, gupik też.
Masz.
I te mieczyki. Ale będą nowe zaraz. Ślimak chyba hibernuje.
Maciuś, mam coś dla ciebie. Widzisz, jak jestem dobra?